Jan Redliński, trener zespołu UKS IWICZNA jest z nami. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Panie trenerze, rozmawialiśmy przed chwilą w kuluarach, że jest to taki wasz tak naprawdę pierwszy turniej wyjazdowy, trochę dalszy niż lokalny. Proszę opowiedzieć w takim razie wrażenia z turnieju Smoka.
No zdecydowanie dla chłopców to jest pierwszy raz. Tak naprawdę oni też próbują się odnaleźć tutaj, bo to pierwszy wyjazd za dom. Takie małe zgrupowanie powiedzmy, pierwszy raz bez rodziców większość jest, tak. No dla nas to jest przede wszystkim przygoda, tak? Dzisiaj tak naprawdę poznajemy, widzimy, staramy się pokazać to, co my umiemy i przede wszystkim, tak jak mówiłem, no chcemy się dobrze bawić i póki co to się udaje.
Czyli bardziej stawiacie na zabawę niż na jakiś wynik sportowy, prawda?
Zdecydowanie no to jest taki wiek, gdzie no nie oszukujmy się, to powinna być przede wszystkim zabawa, tak? I widząc tutaj te śmiechy, to zdecydowanie to jest najważniejsze, tak?
Czy rozmawia pan już z zawodnikami, jak oni odczuwają ten turniej? Czy też im się podoba Kraków bardziej może niż sam turniej, czy bardziej turniej niż Kraków, czy atrakcje, z jakich skorzystaliście? Co zawodnicy mówią o turnieju Smoka?
To znaczy no do tej pory wczoraj mieliśmy bardzo intensywny, tak, dzień, bo najpierw te rozgrywki, co prawda dzień zaczęliśmy słabo, ale później zakończyliśmy zwycięstwem, to od razu humory się poprawiły. A wczoraj dokładnie padli mi o 9:00, byliśmy w Muzeum Lotnictwa, byliśmy w Muzeum Gier. W Muzeum Gier chcieli nawet kieszonkowe swoje własne dać, żeby jeszcze zostać godziny dłużej, więc w ogóle byli mega zadowoleni. No i mówię, no oni są mega zadowoleni, nawet nie zdążyli jeszcze zatęsknić za domem, więc dla mnie też frajda. Mówię, wczoraj godzina 9, wszyscy padli jak muchy, cisza totalna w hotelu, więc super, naprawdę.
To jeszcze w takim razie, skoro już rozmawiamy o tych wyjazdach i o tym, że dzieciaki są po raz pierwszy, to proszę powiedzieć, jak na tle takich lokalnych turniejów właśnie, które odbywają się u was w okolicy, wypada turniej Smoka?
Zdecydowanie większy jest ten turniej, tak, bo tutaj mamy 28 drużyn, u nas lokalnie no to 10-12 drużyn. No jest to zdecydowanie większy turniej i no ciężko porównać, tak, ale poziom, no Liga Mistrzów zdecydowanie wyższy poziom niż u nas, powiedzmy, no są tam zespoły pojedyncze, które na turniejach, gdzie rzeczywiście poziom jest zbliżony, ale tak czysto sportowo, no dzisiaj zdecydowanie fajniej, jeżeli ten poziom jest gdzieś tam wyrównany trochę bardziej, a no mówię, no porównując to do naszych turniejów, no mówię, no ciężko porównać, bo to jest całkiem inny rozmiar, tak? Jest wielka impreza, są wycieczki, atrakcje, no a u nas to jednak jest przyjazd razem z rodzicem, przywozi samochodem pod halę, potem odbiera z hali, więc całkiem inaczej, tak? Tutaj zdecydowanie te atrakcje robią robotę.
Czy w takim razie zdecydowaliście się przyjechać do Krakowa na turniej Smoka po to, żeby sprawdzić się z lokalnymi, właśnie nie z lokalnymi rywalami, tylko po prostu na tle zawodników z całej Polski?
No to był też na pewno jeden argument, tak? A drugi, że no te możliwości, które, czy tam atrakcje, które były oferowane w ramach wyjazdu, no to też zachęca, tak? To jest zdecydowanie coś, co przekonało mnie do tego, żeby chłopaków zgłosić.
No i widzę, że to był dobry, dobry tak naprawdę pomysł, bo no mówię, lokalnie byśmy tego nie przeżyli. Chłopaki mają przygotowanie przed pierwszym obozem latem, bo latem się wybieramy na pierwszy obóz, to ja już wiem przynajmniej, jak chłopaki reagują. Chłopaki też widzą, jak to jest, jak pierwszy weekend bez rodziców, więc zdecydowanie im plus, tak? Super po prostu.
Trzymamy w takim razie kciuki, żeby kolejny turniej Smoka również odbył się z udziałem UKS Iwicznej. Pan Jan Redliński był naszym gościem. Dziękujemy, panie trenerze, jeszcze raz.
Dziękuję bardzo, z chęcią się pojawimy.